Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie, witam polskich gazowników. Shark Trader z tej strony. Dzisiaj Shark powie Wam, co się wydarzy według niego na gazie w najbliższym czasie, bo to, co się dzieje, to wszyscy wiedzą, czyli gaz od 2 miesięcy konsekwentnie, regularnie spada. Rozliczenie się z mojej poprzedniej analizy. 26 listopada zeszłego roku, czyli dokładnie tu, gdzie jest właśnie 3,39, mówiłem, że cena spadnie do 2,92. Co się wydarzyło idealnie, pięknie i perfekcyjnie w ciągu 7 dni handlowych, więc analizę tę zaliczam do idealnie udanych. Tu były poziomy zapasowe. Na ostatnim poziomie bardzo ważnym 4,0 pojawiła się reakcja, ale co się wydarzyło? Wykres zbudował tutaj ważny multi-level i w tym multilevelu wszyscy, którzy tutaj zahandlowali, mieli stopy, stopy zostały wykoszone i dopiero była jazda w dół. Dokładnie tak samo jak na tej analizie z grupy FX, którą w zeszłym tygodniu dawałem. Tutaj dawałem handel do góry, a chwilę później, kiedy byliśmy w tym miejscu, powiedziałem właśnie wszystkim uczestnikom grupy, że zostaną wybite stopy i że stąd dokładnie z tego poziomu będzie jazda do góry. Zostały wybite stopy, zobaczcie, dojechaliśmy tu 171 i target osiągnięty, za chwilkę będziemy pewnie osiągali drugi target. Tak więc pamiętajcie, <clears throat> że w tego typu sytuacjach ja pamiętam, że ktoś pod jednym z filmów jakiś czas temu komentarz bardzo ładny napisał, że przy tego typu formacjach, przy bardzo ważnych odwrotach są, jak są już reakcje, są później wybijane stopy i grubasy sobie elegancko później jadą, załadowane na dobrej pozycji z wyciętymi stopami. Natomiast tutaj ta analiza interesował mnie, ten wycinek w tym miejscu, cena stąd spadła dotąd. Tu potrzeba było troszeczkę więcej sprytu i precyzji, żeby albo nie dać się być wyciętym, albo umiejętnie odnowić pozycję. <clears throat> I teraz, moi drodzy, wszyscy się zastanawiają, co dalej z gazem. No więc ja się biorę do opowiadania Wam tego. Mamy niebieskiego motylka, niebieskie dwa trójkąty. Mierzymy sobie motylka, jego ramię XA i co widzimy? Widzimy, że motyl jest na poziomie 127, pierwszym ważnym, magicznym poziomie motyla. Dlaczego ważnym? Ponieważ 127 to jest poziom, gdzie cena pierwszego motyla często robi korekty i zawraca. Często nie znaczy zawsze. I jak jest w tym wypadku? Taki punkt zwrotny musi być, to nie może być po prostu 127%. To musi być wsparte ważnymi elementami. I co tutaj się dzieje?
No więc tak, przede wszystkim mamy, zobaczcie, tutaj nieco poniżej średnią 50. To jest średnia z interwału, uwaga, aż W1. Jeżeli troszeczkę lekko przesuniemy w lewo, to zobaczcie, mamy tu dosyć wyraźny jeden dołek, który już został fałszywie wybity. Poza tym zwróćcie uwagę, że tutaj jest dywergencja. Raz, dwa, trzy, mamy, no w zasadzie dwa, bo te garby tu są, ten garb jest niżej, więc się nie liczą. W każdym razie <clears throat> mamy dywergencję na MACD na H4 z wykresem w 127% na średniej 50. Teraz bardzo ważna rzecz. Zobaczcie, ta 50 tutaj jeszcze jej nie dotknęliśmy. Więc może być taka ale zaraz, zaraz, chwilka, moment. Idziemy sobie jeszcze na D1, bo tu jest jeszcze bardzo ważna rzecz. Ja Wam ją muszę pokazać. Zmieniam kolor FIBO na żółty i teraz zobaczcie. To za chwilkę. Tutaj w tym miejscu mamy impuls. I nikt nie powie, że to nie jest impulsem i nikt nie powie, że to nie jest korektą. Tutaj. Idziemy dalej. Skoro tu mamy impuls, a tu korektę, to tu się zaczyna nowy impuls do góry. I ja go właśnie dla Was w tym momencie mierzę. I co się dzieje? I okazuje się, że w chwili obecnej te 127% motyla i ten dołek, który pokazałem, i ta zbliżająca się 50 jest idealnie tu, zwróćcie uwagę, na poziomie 61,8% ostatniego impulsu. 61,8 to jest magiczna liczba Fibonacciego, która jeżeli zostanie wsparta odpowiednimi elementami, to jest bardzo ważny poziom. Zwróćcie uwagę, tak należy składać wykresy. Jak to pięknie Wojtek Pietrzak kiedyś powiedział, układanie puzli, gdzie wszystkie elementy do siebie pasują. I tutaj pasuje do siebie punkt D, motyla 127, 61,8, jest również jeszcze dołek i jest 50. No ale mamy już tutaj, no i ta dywergencja, o której Wam powiedziałem na H4, tak? To jest też bardzo ważne. Tylko że z dywergencją jest tak, że dywergencja to nie jest... Ludzie błędnie myślą, że jak jest dywergencja, to już trzeba otwierać pozycję, bo to jest sygnał. Nie. Dywergencja jest czymś na rodzaj sentymentu, który mówi nam tak, będzie zwrot, ale w ogóle nam nie mówi, na jakim poziomie, kiedy, czasowo kiedy będzie ten zwrot. Trzeba poczekać na odpowiedni sygnał. I teraz zobaczcie. Na interwale D1 mamy już dwa młotki, formacje świecowe. To jest bardzo ważne, bez dwóch zdań. To jest ważne, mamy dwie formacje młotka. Jak to wygląda na W1? Nic nie ma.
Czy to oznacza, że już z tego poziomu będzie ruch? Moim zdaniem, no może inaczej. Skoro formacja jest, jest taka szansa, żeby stąd było. Trudno nie mówić, że wykres może stąd wystartować, jeżeli mamy formację świecową, która jest formacją odwrotu. Po to są właśnie formacje, żeby pokazywały nam, że jest to sygnał. Ale moim zdaniem istnieje jeszcze możliwość, czy też szansa, żeby cena jeszcze niżej spadła. Tutaj do 2,90. Dlaczego? Bo zwróćcie uwagę, że my jeszcze nie dotknęliśmy tej 50. I oczywiście my jej nie musimy dotykać. To nie jest warunek niezbędny i bezwzględny, ale bardzo często cena dochodzi właśnie, dotyka takiej średniej. Zwróćcie uwagę, w tym miejscu cena nam poszła o taki, przepraszam, średnia nam od ostatniego tygodnia poszła o taki kwadracik, więc tu też może o taki kwadracik pójść, więc mogłaby być taka sytuacja, że jeszcze byłby jeden dołek wybijający tą średnią i robiący jeszcze jeden dołek zarówno na cenie niższy, ale na histogramie już wyższy. I byłby to kolejny dołek tej dywergencji. To jest moim zdaniem najsilniejsza strefa, gdzie cena powinna się odwrócić. Poziom zapasowy, który ja zawsze robię, bo tutaj to nie są dwa różne poziomy, to znaczy no niby są dwa różne poziomy, ale potraktujcie, moi drodzy, to jako strefę, ponieważ tu już mamy sygnał, a tu może być właśnie jeszcze jedno wybicie stopów, tak jak pokazałem tu. Natomiast istnieje jeszcze poziom zapasowy, że gdyby w ogóle ta strefa tu nie zadziałała, to jest, słuchajcie, poziom gdzieś te okolice, ponieważ tutaj mamy setkę. Setkę też z interwału W1 i może być taka sytuacja, że cena będzie chciała jeszcze tutaj zjechać. Tak więc podchodząc do takiego handlu tutaj na gazie, trzeba w taki sposób rozplanować sobie zarządzanie kapitałem, żeby z jednej strony być przygotowanym, że możemy wystartować już stąd, ale jeżeli nie wystartujemy stąd, to żebyśmy mieli jeszcze, mogli sobie tutaj zahandlować. Dlaczego o tym mówię? Bo wiem, że <clears throat> ludzie bardzo często w tradingu, a w szczególności, już ja to przestrzegałem wiele razy na gazie, mają taką tendencję bardzo złą do uśredniania. A, wejdę sobie tu, to świetnie wygląda, rewelacja. No na tyle świetnie, że załaduję sporą pozycję, nie mając wyobraźni, co się wydarzy, jeśli spadnie niżej. Jeżeli spada niżej, to człowiek, trader, człowiek boi się zamknąć tą pozycję, no bo zaksięguje stratę, a ludzki umysł ma to do siebie, że boi się księgować strat. Po prostu boi się tego robić, bo to jest przyznanie się do błędu i nikt się nie chce przyznawać do błędu. To jest jedna z najtrudniejszych rzeczy wśród traderów. Więc co robią traderzy? Uśredniają. Dorzucę jeszcze tu, dorzucę jeszcze tu, dorzucę jeszcze tu, a tutaj to już dorzucę 10 razy i ogień w ogóle odkuje się, wygram w totka. Moi drodzy, ja to wielokrotnie powtarzam, że trading to nie jest zabawa w totka, tylko to jest policzalna matematyka <clears throat> i strategia, więc ktoś, kto liczy na złoty strzał, no to bardziej zazwyczaj kończy się to złotym strzałem takim, jak mają narkomani. Rachunek po prostu się całkowicie wykłada. Więc uśrednianie, co właśnie jest bardzo częste, ja przestrzegam, żeby tego absolutnie, moi drodzy, nie robić. Lepiej zaksięgować stratę i znaleźć sobie drugi poziom z drugą reakcją. Uśrednianie to jest wpędzanie samego siebie w strach, w bagno, bo później jest bardzo ciężko z tego wyjść. Do tego jest potrzebna ogromna dyscyplina mentalna przede wszystkim, wiedza i umiejętność odpowiedniego dostosowania wielkości pozycji. Tak więc ktoś, kto zaczyna, absolutnie nie powinien brać się za jakiekolwiek uśrednianie na rynku. Powtarzam to i mówię, bo wiem, że to jest coś, co ludzie bardzo często błąd popełniają. Więc taka mała dygresja dla Was. Wiem, że odbiegłem od tematu, ale chciałem Was ostrzec, chciałem Wam pomóc. I teraz słuchajcie, jeżeli już znajdziemy tutaj odpowiednią reakcję, co jest warunkiem absolutnie niezbędnym i bezwzględnym do handlu, to co? To słuchajcie, ja tutaj widzę, to już mogę zabrać, żeby wykres był bardziej czytelny. Mi się tutaj jawi jeden piękny, fajny poziom. Ten. Co to za poziom? Ten poziom to jest multilevel potrójny z macierzystym dołkiem 12 lutego, raz, 2 dni przed walentynkami. Raz, dwa i trzy. Punkt B motyla.
FIBO 50% ramienia CD dotychczasowego przy założeniu, że cena odwraca się tutaj z tego dołka i zobaczcie cross średnich z interwału D1. Teraz jeszcze sobie zmierzymy od szczytu samego, jak to wygląda, bo tylko ramię CD do tej pory żeśmy mierzyli. O, tu <clears throat> mamy 38%. I tu, jak to jest ten poziom, 3, no to cegiełkę wrzucę, żebyście widzieli jasno. O, 3,78. To jest, moi drodzy, jedyne zgęszczenie w tym miejscu na całej tej długości. No nie patrzę tu wysoko, tak, powyżej tego, ale bierzemy jakiś rozsądny poziom. Jedyne zgęszczenie dwóch poziomów FIBO, 38 niebieskiego dużego i 61 ramienia CD. Jest to wsparte crossem z D1, multilevelem i punktem B. Plus, znaczy przepraszam, minus 10% dla pozostałych. Stara zasada Sharka, ostatnie 10% ruchu zostawiam dla innych. To mniej więcej pi razy drzwi 3,73. I tutaj uważam, nawet jeszcze troszkę niżej, nie trzeba być pazernym, najważniejsze, żeby zarabiać, bo jeżeli każda pozycja będzie na zysku, to żadna nie będzie stratna i dzięki temu zawsze rachunek będzie nam szedł do przodu, ale to oczywiście nie mówię, że to jest metoda na to, że zawsze będzie rachunek że miał wszystkie zyskowne, tylko chodzi mi o to, że jeżeli kierujemy się zasadą ostatnie 10% ruchu zostawiam dla innych, to mamy dużo większe prawdopodobieństwo wzięcia tej profitu, a nie, że odwróci się na przykład rynek i się okazuje, że zostaliśmy z ręką w nocniku. Mamy piękne 3,70 jako ładny poziom. Tutaj mamy trzy poziomy, gdzie możemy próbować handlu. Analiza jest w 100% pięknie kompletna. Ja się bardzo cieszę, że ją dla Was zrobiłem. Dawajcie, moi drodzy, znać, czy i jakie macie problemy z tradingiem na gazie albo na innych instrumentach. Piszcie w komentarzach. Może jeśli napiszecie takie rzeczy, może przy kolejnych filmach o tym wspomnę i dam Wam jakieś rady i wskazówki. Tak więc czekam w komentarzach na Wasze informacje, co Was najbardziej boli, co jest dla Was najtrudniejsze. A tymczasem do usłyszenia i życzę Wam udanych handli, bo najbliższy tydzień obfituje się w bardzo ważne dane rynkowe, więc będzie dużo się działo. Pozdrowienia i do usłyszenia na kolejnej analizie. Pozdrawiam ciepło, Shark Trader.